Nie da się zaprzeczyć faktowi, że oglądalność Oscarów spada z roku na rok już od co najmniej 10 lat. Powodem tego jest ich coraz większe zaangażowanie w kwestie związane z DEI, czyli różnorodność, równość, inkluzywność, ich ideologię, ich agendę, jakkolwiek by tego nie nazwać. Skupiają się na wszystkim, tylko nie na sztuce i kreatywności, eliminując jakąkolwiek artystyczną wartość i zastępując ją przekazem ideologicznym. To właśnie dlatego ludzie od lat przestają oglądać Oscary, a 2 marca 2025 roku ma być jeszcze gorzej. Wielu aktorów zaczęło publicznie wypowiadać się na temat kontrowersji związanych z Oscarami 2025 roku. Mowa tu m.in. o Joshu Brolinie, Melu Gibsonie, Sylwestrze Stallone, Jamesie Woodsie i wielu innych, którzy słusznie krytykują Oscary za dalsze forsowanie DEI po prezydenturze Donalda Trumpa. Trump całkowicie słusznie dążył do zniesienia DEI, czy to poprzez naciski na agencję, czy też na branżę rozrywkową, by pozbyła się tego podejścia. Co ciekawe, sprawa ma związek z tym, że Oscary przyznały aż 13 nominacji filmowi Endgame Amelia Perez. Jeśli nie macie pojęcia, o czym mowa, to jest to hiszpańskojęzyczny francuski musical opowiadający o meksykańskim baronie narkotykowym, który przechodzi korektę płci. Tak, dokładnie takie filmy dostają dziś 13 nominacji, w tym za najlepszy film, najlepszą aktorkę i inne. Teraz przejdźmy do tego, co miał do powiedzenia Mel Gibson. Wiemy, że jest on w 100% przeciwny DEI i tutaj robi się naprawdę ciekawie. Teraz, gdy cała medialna machina jest w rozsypce, a Hollywood pogrąża się w finansowej ruinie, po latach forsowania DEI pojawił się nowy, istotny rozwój sytuacji związany z Melem Gibsonem. Jest on jednym z wielu aktorów, którzy otwarcie krytykują Oscary za dalsze promowanie DEI i wokeizmu, które mają być głównym motywem tegorocznej gali zaplanowanej na 2 marca. Mel Gibson niedawno wygłosił następujące oświadczenie w odpowiedzi na Oscary. Czy widzieliście te nominacje, które przyznano? Mam na myśli film Amelia Perez. Uważam, że to szczyt działania na złość naszemu ukochanemu prezydentowi po tym, jak zdecydował się usunąć DEI z agencji rządowych i naciskał, by wyrzucić je również z branży rozrywkowej. Spójrzcie, dosłownie kilka dni po tym, jak Trump ogłosił swoje żądania dotyczące usunięcia DEI ze wszystkich organizacji, dostajemy coś takiego. Całą masę absurdalnych nominacji od Akademii dla filmu, o którym szczerze mówiąc nikt, kogo znam, nawet nie słyszał ani go nie widział. To wysyła bardzo zły sygnał, zwłaszcza do młodszej widowni. Jeśli chcesz nakręcić film i ma on jakąś wartość, świetnie, ale skupmy się na zasługach i wartości artystycznej, zamiast promować ideologiczną propagandę, która od lat niszczy Akademię. Tymczasem w 2025 roku wygląda na to, że nie tylko podwoili, ale wręcz potroili swoje zaangażowanie w tę agendę.
Moja pomyłka, potroili, bo aktorka z tego filmu otrzymała 13 nominacji za produkcję, która jest stuprocentowo podporządkowana różnorodności, równości i inkluzywności. I właśnie dlatego jest tak mocno krytykowana. Akademia zrobiła to na złość prezydentowi Trumpowi. To już jest po prostu fakt. Teraz pozwólcie, że na chwilę się zatrzymam. Mel Gibson porusza tutaj bardzo ciekawą kwestię związaną z Trumpem. Bo co dostajemy od Oscarów dosłownie 2-3 dni po tym, jak Donald Trump podpisał rozporządzenie wykonawcze o zniesieniu DEI z agencji rządowych i usunięciu go z przemysłu rozrywkowego. Niezależnie od tego, czy chodzi o muzykę, filmy, telewizję, książki czy powieści. Cokolwiek by to nie było. Aby wywrzeć na nich presję, by się tego pozbyli i wyrzucili do śmieci. 2 do 3 dni po wydaniu tego rozporządzenia wykonawczego i po tym, jak Trump faktycznie naciskał na przemysł rozrywkowy, by również się tego pozbył, dostajemy coś, czego nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Film, o którym wspomniał Mel, który otrzymał 13 nominacji. Produkcję zatytułowaną Amelia Perez, z aktorką, której cała historia kręci się wokół zmiany płci. To naprawdę pokazuje, jak desperacko próbują pójść w tę stronę, jak bardzo chcą zrobić to na złość Trumpowi. I uważam, że to bardzo trafna uwaga. W 100% zgadzam się z Melem Gibsonem, że to działanie jest podyktowane czystą złośliwością. Teraz jeśli chodzi o Amelię Perez, jak już wspomniałem wcześniej, aktorką, a może aktorem, w tym filmie jest Karla Sofía Gascón, jeśli dobrze to wymawiam, jeśli nie, dajcie mi znać. Ale ogólnie rzecz biorąc, przejdźmy dalej. Gibson kontynuuje. Akademia zrobiła to na złość naszemu prezydentowi. To po prostu fakt. Nigdy wcześniej nie widzieliśmy czegoś takiego w historii Oscarów. Tak wielu nominacji dla filmu, o którym wiadomo, że będzie dzielący, a to po prostu musical o zmianie płci. To już naprawdę robi się absurdalne i wymyka się spod kontroli. Musimy znów skupić się na wartości artystycznej i kreatywności, zamiast na filmach, które mają jedynie przekazywać określony przekaz. A potem to właśnie oni narzekają na spadającą oglądalność i zastanawiają się, dlaczego ludzie przestają oglądać Oscary. Słuchajcie, jestem aktorem, znam swoje miejsce, trzymam się swojej ścieżki. Tak, wyrażam swoje poglądy polityczne, ale to wszystko. Nie zamierzam nikogo do niczego zmuszać, ale lubię wypowiadać się w sposób pełen szacunku. I myślę, że właśnie tak powinno być po obu stronach. W ten sposób budujemy jedność. Tymczasem Akademia staje się coraz większym problemem i to ona przyczynia się do jeszcze większych podziałów. Wiele studiów filmowych sprzeciwia się żądaniom, rozporządzeniom i prośbom Donalda Trumpa o zniesienie DEI. To coś, na co powinniśmy zwrócić uwagę, a 2 marca myślę, że zobaczymy bardzo interesujące wyniki oglądalności Oscarów. Mówię to już teraz. Nie cieszę się z niczyjej porażki, ale przewiduję, że wiele osób po prostu zrezygnuje z oglądania tej gali, a informacja o tym będzie się rozchodzić pocztą pantoflową. Ludzie są zmęczeni kultem celebrytów i słuchaniem ich politycznych opinii, jakby były jedyną słuszną drogą. Nikt nie chce już tego słuchać, zwłaszcza od tych wysoko postawionych ludzi z akademii i całkowicie to rozumiem, w pełni ich rozumiem.
Musimy dojść do porozumienia, że sztuka powinna być na pierwszym miejscu, a nie ideologiczne szaleństwo. Więc spójrzmy na to, co mówi Mel. Po pierwsze, to wszystko zostało zrobione na złość. Po drugie, to doprowadzi do katastrofy oglądalności Oscarów. Jak już wspomniał, ludzie będą rezygnować z oglądania w trakcie gali albo po prostu nie włączą jej wcale. To się po prostu wydarzy. Już teraz wiemy, że Oscary to w zasadzie martwa impreza. Nikt się tym już nie przejmuje. Każda osoba, którą znam i która kiedyś oglądała Oscary co roku, przestała to robić. Szczerze mówiąc, ja sam nie oglądałem tej gali od 5 czy 6 lat. Czasami sprawdzam jedynie najważniejsze fragmenty i urywki, żeby być na bieżąco i wiedzieć, co się dzieje. Ale myślę, że ostatecznie to będzie ostatni gwóźdź do trumny Oscarów. Zwłaszcza teraz w 2025 roku, gdy DEI jest wyrzucane z tak wielu organizacji, agencji, korporacji i studiów filmowych. A tymczasem Akademia wyskakuje z czymś takim. Rozumiem, dlaczego Mel Gibson ma tego dosyć i dlaczego to jeszcze bardziej pogarsza wizerunek Hollywood, który i tak był już zrujnowany w 2024 roku. Myślę, że Mel trafia w samo sedno i sądzę, że to naprawdę negatywnie wpłynie na Oscary 2025 roku. Ale ogólnie chętnie usłyszę, co wy myślicie o Melu Gibsonie, Oscarach i Amelii Perez. Jeśli podobał wam się dzisiejszy materiał, zostawcie łapkę w górę, żeby wesprzeć kanał i do zobaczenia następnym razem.